Witam Państwa serdecznie, Marcin Madej, SUSE Polska. Mam przyjemność zarządzać polskim biurem i dzisiaj chciałbym wziąć Państwa w taką podróż na temat architektury, jak ona się zmienia, jeśli patrzymy na chmurę i edge, czyli przetwarzanie brzegowe, które staje się coraz bardziej popularne. Na początku obejrzyjmy sobie krótki film. Co obejrzeliśmy? No, na pierwszy rzut oka wygląda to na wyścig Formuły Pierwszej i w rzeczywistości to jest wyścig Formuły Pierwszej. Natomiast jeśli przyjrzymy się od spodu, co się tam dzieje, to taki zespół Formuły Pierwszej trochę przypomina przedsiębiorstwo współczesne i teraz przyjrzyjmy się, w jaki sposób. Jeśli będziemy patrzyli na to, co się dzieje do tyłu troszeczkę, to mamy zespół, który gdzieś na arenie konkurencyjności na początku działa mniej więcej tak samo jak konkurencja. Jedziemy sobie po okrążeniach, mamy mniej więcej takie same czasy, a chcielibyśmy jednak gdzieś wygrać, wybić się do przodu, zrobić coś lepszego, co by nam dało pewną przewagę konkurencyjną. I zaczynamy się zastanawiać, co to może być. Jak się okazuje, taki bolid Formuły Pierwszej ma ponad trzysta różnych czujników i urządzeń, które monitorują cały czas, co się z nim dzieje. Jaki jest, jaka jest siła docisku, jak się zachowuje zawieszenie, temperatura silnika, sprężanie, mnóstwo najróżniejszych rzeczy. Wszystkie te dane są w czasie rzeczywistym przesyłane do urządzeń, które są rozstawione dookoła całego toru Formuły Pierwszej i tam zbierane, wstępnie analizowane i przesyłane do sztabu ludzi, który siedzi i głębiej analizuje to, co zostało przesłane z bolidu. Co się dzieje dalej? Ten sztab zaczyna się zastanawiać, co zrobić, żeby uzyskać pewną przewagę konkurencyjną nad resztą stawki. I po analizie danych zostaje podjęta decyzja, kierowca zostaje wezwany do zjechania na pit stop i wymiana następuje opon na mieszankę bardziej miękką. Ponieważ zajmują się tym kierowcą profesjonaliści, więc ta zmiana się dokonuje bardzo szybko, jest ona przeprowadzona bezbłędnie i dzięki niej nasz kierowca zaczyna zyskiwać ułamki sekund na każdym okrążeniu, aby dojechać do mety z pewną przewagą kilku sekund nad konkurencją. Nie wiem, czy Państwo się zgodzą, że to przypomina dzisiejsze środowisko biznesowe, ale dla mnie jest to mniej więcej taka analogia. Mamy gdzieś przetwarzanie danych, zbieranie danych, przetwarzanie blisko krawędzi, następnie te dane są analizowane i na podstawie tego, co zebraliśmy, podejmujemy decyzje strategiczne, jak działać w naszym biznesie. I popatrzmy teraz, jak to będzie wpływało trochę na architekturę y, takich rozwiązań.
Jeśli popatrzymy sobie na firmę taką nowoczesną, no to mamy nasz bolid, który jedzie, generuje pewne dane i co się dalej dzieje? Oczywiście ten bolid jest umowny, to mogą być, nie wiem, chociażby telefony komórkowe, to mogą być liczniki, to mogą być sklepy, mnóstwo rzeczy, czy samochody na przykład autonomiczne. Natomiast co się tak naprawdę dzieje, jak to wygląda we współczesnym społeczeństwie? Po pierwsze, mamy gromadzenie danych właśnie na krawędzi i tych danych jest dużo. Jak kiedyś czytałem, już nie pamiętam, która to firma, ale która tworzyła autonomiczne samochody, w ciągu godziny taki pojazd potrafił wygenerować trzy terabajty danych. Pojedynczy pojazd w ciągu godziny. Przesłanie tych danych nieobrobionych gdzieś do analizy jest po prostu niemożliwe. Dlatego wiadomo, że tych danych będzie generowano dużo, natomiast te dane muszą być przetworzone w czasie rzeczywistym już wstępnie właśnie przy krawędzi czy w samym nawet urządzeniu generującym te dane. Następnie musimy poddać analizie, która się odbywa na krawędzi, tak żeby wyciągnąć wstępne wnioski, czy wręcz syntetyczne dane, syntetyczną analizę, którą prześlemy dalej po to, żeby można ją było wykorzystać do głębokiej analizy problemu i znalezienia rozwiązania problemu, z którym się borykamy. Jak to wygląda trochę w liczbach? Jeśli popatrzymy, co się dzieje na rynku w tej chwili, analitycy przewidują następujące trendy. Oczywiście te trendy, które będę Państwu pokazywał, są na podstawie roku dwudziestego pierwszego robione, kiedy jeszcze nikt nie myślał o wojnie na Ukrainie. W związku z tym pewnie będziemy mieli lekkie przesunięcie czasowe, ale mniej więcej trend będzie ten sam. Czyli po pierwsze, analitycy przewidują, że do końca przyszłego roku infrastruktury sprzętu będzie się sprzedawało pięć razy więcej, jeśli chodzi o rozwiązania brzegowe, niż do tradycyjnego data center, czy też rozwiązań chmurowych. To spowoduje, że produkcja aplikacji będzie ośmiokrotnie większa właśnie dla rozwiązań brzegowych, dla rozwiązań na krawędzi, niż dla standardowych aplikacji w data center czy właśnie w chmurze. To się przełoży na to, że ilość danych generowanych na krawędzi będzie trzy razy większa niż ilość danych generowanych właśnie w naszym data center. No i to na koniec spowoduje, że tak naprawdę Edge będzie rósł cztery razy szybciej niż rozwiązania chmurowe, które są jeszcze niedawno były uważane za jedne z najbardziej takich wzrostowych na świecie. Widać wyraźnie, że krawędź Edge będzie tą technologią, która będzie dominowała w rozwiązaniach już za chwilę. Jak to się przekłada na architekturę, jak to się przekłada na rozwiązania, o tym sobie powiemy już za chwilę.
Wróćmy na chwilę do tego naszego bolidu, bo bolid jest bardzo fajnym przykładem, nie tylko dlatego, że ma tych trzysta ponad różnych czujników, ale również ma koło, a koło ma szprychy. Jeśli mówimy o rozwiązaniach krawędziowych, to krawędź ma to do siebie, że musi mieć środek, bo inaczej nie byłaby krawędzią. I tak samo jest z kołem. Koło ma piastę, która jest środkiem, i ma szprychy, które się rozchodzą dookoła, tworząc nam właśnie wizualizację takiego rozwiązania brzegowego, gdzie mamy środek, który może być chmura, to może być data center, to może być jakieś lokalne centrum gromadzenia danych i mamy urządzenia brzegowe, które tym wszystkim zbierają te dane, analizują wstępnie i przesyłają następnie do naszego centrum. Ale świat nie będzie złożony z jednego edge'a, z jednej krawędzi. Tak naprawdę nawet pojedyncze firmy będą miały takich systemów wiele. To będzie wiele różnych rozwiązań krawędziowych, które będą ze sobą się komunikowały, łączyły, wymieniały dane. Niektóre będą cały czas online, niektóre będą przesyłały dane tylko w konkretnych momentach, jak na przykład raz na dobę, czy raz co jakiś okres, albo jeśli się zdarzy coś, to one prześlą dane. W każdym razie one będą ze sobą komunikowały się i żeby można było efektywnie zarządzać takimi środowiskami, to po pierwsze muszą one być odpowiednio zbudowane, czy muszą mieć do, dobrą architekturę i bezpieczną architekturę, ale też trzeba tym zarządzać, a im więcej mamy ty, takich elementów, tym zarządzanie jest trudniejszym problemem, bardziej złożonym i trzeba też przysiąść przy tworzeniu architektury nad tym, żeby zapanować nad tą chaosem, że tak powiem, tych naszych brzegowych urządzeń, które łączą się nam w nasze rozwiązanie edge'owe. Jeszcze inny analityk, tym razem Linux Foundation, też wyszło, że około dwudziestego piątego roku, czyli pewnie w rzeczywistości dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy rok, przetwarzanie brzegowe będzie cztery razy większe niż chmurowe i będzie generowało siedemdziesiąt pięć procent danych na całym świecie versus centra danych i chmury. I to jest coś, czym się będzie trzeba zająć, co będzie trzeba zaadresować we współczesnych architekturach rozwiązań I T. Jeśli się zastanowimy tak naprawdę nad Edge'em, czym jest ten Edge i jak to wygląda, to to jest skala. Wiadomo, że zaczyna się przeważnie coś małego, czy bierze się jakiś mały obszar, małe zastosowanie, kilka urządzeń, wdraża się, ale bardzo szybko to się rozrasta. Czyli projekt, który na początku ma setki być może urządzeń, setki instancji, może się rozrosnąć do dziesiątek tysięcy, czy nawet setek tysięcy instancji. Popatrzmy sobie na Nie wiem, stacje benzynowe. W samej Polsce mamy stacji benzynowych kilkadziesiąt tysięcy. Jeśli byśmy chcieli teraz objąć zarządzaniem jakimś systemem spójnym, to musimy to obsłużyć. Oczywiście możemy zacząć od czegoś małego, od kilku stacji w wybranym mieście, w wybranym województwie i tak dalej, natomiast to się będzie rozrastało i musimy to wziąć pod uwagę w architekturze. To nie może być taka architektura, o, to mi się świetnie sprawdza dla dziesięciu. To musi być architektura, która będzie brała pod uwagę to, że będziemy się rozrastać, że będzie coraz więcej danych, że będzie trzeba się komunikować i będzie brała pod uwagę, że trzeba być bezpiecznym. O tym jeszcze będziemy za chwilę mówili, bo to jest dość ważny element takich rozwiązań właśnie brzegowych. Idąc dalej, jeśli popatrzymy na SUSE, to mamy takie trzy główne filary. Pierwszym to jest system operacyjny i mamy tutaj wersję taką dedykowaną do rozwiązań brzegowych, czyli S L E Micro. Mamy też zwykły system operacyjny, czyli SUSE Linux Enterprise Server. Następnie mamy warstwę aplikacyjną, gdzie mamy zarówno dystrybucję Kubernetesa, w naszym przypadku to jest R K S, który jest taką normalną dystrybucją, i K trzy S, który jest taką leciutką właśnie do zastosowań edge'owych, czy system przechowywania danych jak Longhorn. I potem mamy zarządzanie. Zarządzanie przy pomocy SUSE Managera bądź rozwiązań typu Fleet, czy też zarządzanie bezpieczeństwem przy pomocy NeuVectora. I przyjrzyjmy się, jak to wygląda w przypadku takiej architektury stworzonej dla sukcesu, stworzonej po to, żeby Państwo mogli osiągnąć sukces i żeby było jak najmniej problemów przy takich rozwiązaniach właśnie edge'owych. Pierwsza rzecz to popatrzmy, jak to wygląda od strony infrastrukturalnej. Mamy na, na dole naszą infrastrukturę, to może być data center, to może być chmura, to może być jakiś oddział, to może być wręcz edge. I na tej fizycznej infrastrukturze, to jak pamiętamy, będzie tak naprawdę rosła ta fizyczna, edge'owa infrastruktura znacznie szybciej niż infrastruktura zwykła. Dlaczego? Bo to właśnie mogą być wiatraki, bo to mogą być liczniki energii, to mogą być samochody i tego będzie znacznie więcej niż data center, które do tej pory tworzyliśmy. Na tych wszystkich urządzeniach trzeba najpierw będzie zainstalować jakąś wersję systemu operacyjnego, który będzie pozwalał zarządzać takim urządzeniem, a powyżej będziemy instalowali warstwę aplikacyjną, która będzie działała w środowisku kontenerowym. Dlaczego kontenerowym? Dlatego, że to jest środowisko bardzo lekkie, umożliwiające podział i bardzo precyzyjne dostosowanie potrzeb aplikacji w danym miejscu do danych zastosowań. Możemy wybrać te elementy, które są potrzebne, możemy je szybko mnożyć, szybko przekładać z miejsca na miejsce i tak naprawdę nie ma znaczenia, czy to wtedy będzie w data center, w chmurze czy w edge'u. Tak naprawdę te same kontenery mogą tam działać z wykorzystaniem odpowiedniej infrastruktury, albo lekkiej edge'owej, albo infrastruktury przygotowanej na data center.
I jeśli sobie popatrzymy teraz na ten taki ważny element, czyli zarządzanie kontenerami, to jak to wygląda? Mamy standardowo, jeśli mamy model I S O O S I, jeśli chodzi o ruch sieciowy, gdzie zaczynamy od fizycznego, kończymy na aplikacjach. Dość podobnie to się ma, jeśli popatrzymy na warstwę kontenerową. Tam też mamy taki nasz model I S O O S I, czyli nasz stos, i on mniej więcej w środku ma takie trzy elementy, czyli dane, następnie dystrybucja Kubernetesa, która pozwala uruchamiać aplikacje i zarządzanie tym Kubernetesem, czyli takie trzy warstwy. Ale to są tylko trzy warstwy wybrane z całości, bo mamy jeszcze infrastrukturę, mamy bezpieczeństwo, mamy monitoring i mamy też usługi dla deweloperów. Dziwnym trafem mamy dokładnie też siedem warstw, tak samo jak w modelu I S O O S I. I przyjrzyjmy się, jak można zaadresować poszczególne warstwy przy pomocy rozwiązań, jak to wygląda w architekturze, gdzie tutaj możemy Państwu pomóc. Zacznijmy od zarządzania e, samymi e, dystrybucjami Kubernetesa. Niezależnie jaka dystrybucja Kubernetesa będzie wykorzystywana, ma, jest rozwiązanie SUSE Rancher, które pozwala tym zarządzać, ale pozwala również zautomatyzować. Jeśli mówimy o Edge'u, jeśli mówimy o skalach dziesiątek tysięcy, setek tysięcy urządzeń, e, aplikacji rozproszonych, musimy mieć możliwość automatyzacji. Bez automatyzacji nie będziemy w stanie ogarnąć, zarządzać, monitorować tak dużego środowiska. I to powoduje, że musimy już ten proces automatyzacji wbudować w naszą architekturę kontenerową, w architekturę aplikacyjną, tak żeby było wiadomo, że wiele rzeczy będzie automatyzowane, nie będzie wymagało działania bezpośredniego człowieka. Choćby z tego powodu, że jeśli mamy, nie wiem, wiatrak, który stoi na środku morza w farmie wiatraków i musimy zrobić upgrade oprogramowania, to wysyłać tam informatyka w pontonie, żeby wtykał, nie wiem, U S B w jakiś port, żeby dokonać tego upgrade'u, jest trochę bez sensu. Nawet robienie tego zdalnie poprzez łącze jest bez sensu. To musi być proces, który będzie zautomatyzowany. No ale musimy mieć czymś zarządzać i to zarządzanie w zależności od tego, czy chcemy robić rozwiązaniami w chmurze, czy chcemy robić, zarządzać rozwiązaniami na Edge'u, będzie wymagało odpowiedniej wersji Kubernetesa. R K E, gruba, tłuściutka wersja taka do data center, do cloudu i K trzy S, bardzo wyspecjalizowana wersja, właściwie dostarczana jako runtime zarówno dla Intela, jak i dla ARMA, który można po prostu sobie tam posadowić, uruchomić, działa bez problemu, ma funkcjonalność taką samą jak R K E. No i oczywiście potrzebujemy jeszcze mieć, jak przechowywać dane dla tych naszych systemów i tutaj wchodzi Longhorn, który pozwala dla naszych kontenerów tworzyć e, odpowiednie e, działy danych, to nawet nie, to nawet nie są dyski, to są takie wirtualne miejsca danych, które wędrują razem z naszą aplikacją, razem z naszymi kontenerami tam, gdzie są potrzebne. Ale to jest tylko taka baza, najważniejsze rzeczy. W tym modelu mamy jeszcze siedem innych warstw. No i mamy warstwę infrastruktury, gdzie możemy korzystać po prostu z jakiegoś systemu operacyjnego, ale możemy też z rozwiązania H C I, takiego jak na przykład Harvester. Ale ważniejszym elementem jest bezpieczeństwo. Dlaczego jest ważnym elementem bezpieczeństwa? Jeśli popatrzymy sobie na serwerownię, popatrzymy sobie na takie standardowe rozwiązanie chmurowe, które de facto też jest serwerownią, tylko w, inaczej, w inny sposób dostarczającą usługi, to co tam mamy? Mamy bezpieczeństwo fizyczne. Mamy bramki, mamy ochroniarzy, mamy badge, mamy drzwi, które są na karty elektroniczne, być może na jakieś biometryczne zabezpieczenia. Mamy firewalle, w tym najnowsze firewalle, tak zwane next gen, czyli działające na warstwie I S O O S I na siódmym poziomie, czyli aplikacyjnym. Mamy metody wykrywania wycieku danych, czyli D L P. Mamy bardzo dużo różnych elementów, które tam są i są uznawane za coś standardowego. Ale najważniejsze jest to, że obca osoba właściwie nie ma dostępu do takich komputerów, serwerów, macierzy dyskowych, które się znajdują w data center. Tam bardzo dobrze weryfikujemy, kto ma dostęp fizyczny. No bo jeśli chodzi o oprogramowanie, dostęp zdalny, no to są te firewalle i inne elementy. Jeśli patrzymy na Edge, mamy zupełnie inną sytuację. Jeśli mam właśnie na tym oceanie ten wiatrak, to jednak ktoś może podpłynąć pontonem, sobie wejść i się podpiąć bezpośrednio do naszego urządzenia. Jeśli mamy urządzenia w mieście, które monitorują ruch, kamery, podejmują pewne decyzje co do świateł, liczniki, wszędzie tam mamy dostęp do tych urządzeń, w związku z tym zabezpieczenia na poziomie fizycznym dostępu do urządzenia jest bardzo łatwo przełamać. Nie ma takich zabezpieczeń jak w standardowej serwerowni. W związku z tym musimy przełożyć to bezpieczeństwo z warstwy fizycznej, czyli sprzętowej, na warstwę oprogramowania, która pozwala nam zabezpieczyć aplikacje, które działają w tych naszych urządzeniach przed nieautoryzowaną modyfikacją, przed wykradzeniem danych, przed zepsuciem naszego rozwiązania. I jak to wygląda? Skupmy się w tej chwili na rozwiązaniu, które się nazywa NeuVector. Jest to rozwiązanie pozwalające na zarządzanie całym cyklem życia i bezpieczeństwa polityki, znaczy bezpieczeństwa kontenera, czyli takiego, takiej jednostki, która żyje swoim własnym życiem, która może być przerzucana w różne miejsca, ale dba jednocześnie o bezpieczeństwo. I to jest robione na całym etapie rozwoju naszej aplikacji. Czyli najpierw mamy podczas tworzenia kodu, skanujemy ten wytworzony kod, czy tam nie ma jakichś znanych problemów, które mogły się pojawić w kodzie. Jak już zbudujemy kod i tworzymy rejestr naszego oprogramowania, skanujemy nasze rejestry. Następnie weryfikujemy z najróżniejszymi systemami, gdzie mamy informacje, na przykład C V E o znanych podatnościach, gdzie mamy różne systemy badające zgodność z compliance'em, zgodnie z różnymi normami. To wszystko działa w czasie rzeczywistym na naszym oprogramowaniu. Co znaczy w czasie rzeczywistym? To znaczy, że jak uruchamiam kod, czyli mam repozytorium przygotowanych jakichś tam aplikacji, chcę aplikację uruchomić, to jest weryfikowane, czy to jest poprawne, czy tam nie nastąpiły jakieś właśnie, nie pojawiły się dziury, czy coś się nie stało. Następnie, kiedy już jest wykonywana aplikacja, też monitorujemy, czy tam się nic nie zmienia, czyli mamy ten runtime scanning. I to jest jak gdyby ten pierwszy cykl, ale wiadomo, że poza tym jeszcze jest ważne uchronienie się przed wyciekiem danych. Co to znaczy? Czyli firewall na poziomie siódmym, który pozwala na przykład wykryć, że wyciekają nam numery PESEL, albo numery kart kredytowych, albo że ktoś próbuje się z zewnątrz połączyć do aplikacji na porcie, gdzie z aplikacji nie wyszło żądanie w ogóle takiego połączenia i takie połączenie nie powinno mieć miejsca. Czyli możemy zabezpieczyć na poziomie aplikacyjnym nasz cały system, czyli dokładnie zrobić to samo, co robimy w naszym data center czy w naszej serwerowni chmurowej. Możemy również zapisywać nasze polityki bezpieczeństwa jako kod, który będzie wykorzystywany później. Oczywiście mamy powiadamiania, najróżniejsze inne mechanizmy. Przypatrzmy się jeszcze kilku z nim. Pierwsza rzecz to jest taka unikalna właśnie sprawdzanie, weryfikowanie, żeby nie nastąpił wyciek danych. Czyli mamy naszą aplikację, na przykład, nie wiem, obsługa kart kredytowych. Wszędzie są te terminale, tysiące sklepów, każdy z terminali, tak żeby teraz jak ja przeskanuję kartę, jak ja coś tam zrobię, to żeby numer tej karty nie wyciekł, żeby PIN nie wyciekł, żeby inne rzeczy nie wyciekły, możemy weryfikować, co się dzieje. Po drugie, mamy pełną automatyzację, jak również przedstawienie takie graficzne procesów, które zachodzą, jak dane przepływają, czy to są dane przepływające w sposób taki, jak powinny, czyli mamy strzałeczki na zielono, czy jednak tam się dzieje coś złego i wtedy będziemy mieli o tym informację w odpowiednim kolorze, czyli czerwonym.
Druga rzecz to jest tak zwany virtual patching. Jeśli popatrzymy na systemy informatyczne, to największym problemem jest utrzymanie poziomu patchowania. To znaczy, bardzo często pojawiają się jakieś patche, ale no jak wspominałem, po pierwsze nie chcieli, nie zawsze klient chce, czy firma chce od razu wdrażać patch. Czasami chce odczekać chwilę, żeby zweryfikować, czy ten patch czegoś nie psuje, bo tak się zdarza. Po drugie, może się okazać, że aplikacja, którą mamy i jest uruchomiona, jest na konkretnej wersji czegoś. I my nie możemy sobie sami spatchować bez zgody producenta aplikacji, a ta zgoda będzie wydana dopiero jak producent wykona testy akceptacyjne na swojej platformie i nam da zgodę. I co mamy teraz zrobić, jeśli te patche nam łatają jakieś znane dziury? Mamy takie wirtualne patchowanie, to znaczy nawet jeśli patcha nie zainstalowaliśmy, to weryfikujemy, czy przypadkiem nie pojawiają się problemy, które ten patch może rozwiązać. Czyli czy nie, ktoś nie próbuje wykorzystać znanych dziur, czy nie mamy ataków na nasze oprogramowanie, czy ktoś nie spróbował wstrzyknąć nam jakiś malware albo w ogóle wpuścić jakiś zły kod. To wszystko jest sprawdzane w czasie rzeczywistym i jeśli jest wszystko ok, to dopiero wykonujemy kod, dopiero uruchamiamy naszą aplikację. Wręcz możemy nawet stworzyć takie repozytorium, które mówi, czy taką regułę, która mówi, że ten kod, który my mamy zapisany jako nasz taki wzorzec, to jest jedyny kod, który możemy uruchomić. I jeśli ktokolwiek spróbuje uruchomić kod, który się różni od tego, który mamy zapisany jako wzorzec, to zostanie natychmiast to przerwane. Czyli nikt nie będzie mógł spróbować zmodyfikować naszego kodu, tak żeby dodać funkcje umożliwiające jakieś ataki czy wykradzenie danych. Kolejna sprawa to jest, jak to wygląda od strony architektury, bo często w takich architekturach bezpieczeństwa pojawiają się wąskie gardła, które są związane na przykład, nie wiem, z firewallem, który stoi. Mamy urządzenie firewalla, cały ruch musi przejść przez to urządzenie, co powoduje, że przepustowość urządzenia staje się naszym wąskim gardłem, pomimo że za firewallem możemy mieć pięć milionów serwerów. Ale mamy jedno urządzenie firewalla, które ma taką przepustowość, koniec, kropka. Tutaj rozwiązaliśmy to w ten sposób, że każdy węzeł, który działa w ramach klastra kubernetesowego, ma najważniejszy taki element, który się nazywa enforcer, czyli taki element, który dba o to, żeby zaaplikować polityki bezpieczeństwa, żeby wymusić, żeby były akceptowane i weryfikować, co się dzieje. Także im więcej mamy nodów, czyli im bardziej nam się rozszerza środowisko, tym więcej mamy też tych modułów, które nam to weryfikują. W związku z tym mamy skalowalność razem ze skalowalnością naszego środowiska.
Następna sprawa to jest integracja C I C D na przykład, czyli na każdym elemencie budowania oprogramowania możemy weryfikować i na przykład jak tutaj nam się pojawi vulnerability scan, w tym miejscu gdzieś tam się zapala czerwona lampka, bo na przykład C V E o takim a takim numerze nie przeszliśmy albo nie byliśmy zgodni z jakimiś tam regulacjami związanymi z branżą. Kolejną rzeczą to jest Security as a Code. Security as a Code to jest taka możliwość, że możemy sobie wyklikać w ramach tworzenia aplikacji pewne rzeczy związane z kontrolą, dostępem, otworzonymi portami, adresami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, a następnie zapisać to jako kod, który automatycznie potem będzie dodany do każdego kontenera czy do każdej aplikacji, którą my stworzymy, z automatu, po to, żeby wymusić pewne rzeczy związane z bezpieczeństwem, nawet jeśli deweloper, który będzie pisał daną aplikację, o tym nie pomyśli, czyli mamy możliwość takiego zabezpieczenia naszej, naszego systemu. I to jest ten, ta warstwa związana z bezpieczeństwem. Kolejną warstwą jest taka warstwa monitorowania, logowania. To jest takie rozwiązanie Opni. Opni jest takim śmiesznym urządzeniem, właściwie nie urządzeniem, a rozwiązaniem, które jest taką sztuczną inteligencją, która zastępuje trochę administratorów czytających logi. Ono siedzi i analizuje logi. Analizuje, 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 analizuje i na przykład mówi, tutaj widzę niepokojący trend. Dzisiaj jeszcze nie ma problemu, ale za cztery dni to na przykład będzie przepełnienie pamięci. Albo za jakiś tam czas tutaj nam wyskoczy taki błąd. To się pojawi. Czyli mamy taką sztuczną inteligencję, która nam proaktywnie monitoruje nasz system, wykonuje tą najbardziej żmudną i nudną pracę, czyli siedzi i analizuje logi i informuje nas o potencjalnych miejscach, gdzie może wystąpić niebezpieczeństwo, tak żeby już ludzie, czyli administratorzy, mogli się temu przyjrzeć i podjąć odpowiednie decyzje naprawcze. I powyżej mamy jeszcze jedną rzecz, czyli usługi dla deweloperów i tutaj mamy dwa rozwiązania, Epinio oraz Rancher Desktop. To są takie wisienki na torcie, które pozwalają lepiej i łatwiej tworzyć aplikacje. Epinio jest takim rozwiązaniem, gdzie deweloper zamiast zawracać głowę za każdym razem działowi operacyjnemu, że ja potrzebuję teraz napisać aplikację, nie wiem, w Javie, proszę mi przygotować maszyny, środowisko tak, że ja bym mógł pisać, przetestować, albo Ruby, albo P H P, albo coś tam, albo coś tam, albo coś tam, co powoduje, że za każdym razem to środowisko mogłoby się trochę różnić, że mogłyby się pojawić miejsca, gdzie właśnie powstałyby dziury bezpieczeństwa. To mamy przygotowane takie zestawy, jak deweloper siada do pisania aplikacji, na przykład mówi, a ja będę w Pythonie, klika guziczek jeden i z automatu tworzy mu się całe środowisko deweloperskie do pisania w tym konkretnym rozwiązaniu, które on potrzebuje.
Jeśli chodzi o Rancher Desktopa, jest to narzędzie dla deweloperów, które działa na każdej platformie Windows, Linux oraz Mac, czyli jedno środowisko pozwalające deweloperowi pisać w zależności jak lubi. I dzięki temu, mając taką strukturę od góry do dołu, zarządzalną, zabezpieczoną, możemy stworzyć architekturę, która pozwoli na szybkie i łatwe wdrożenie naprawdę skalowalnych i rozbudowanych rozwiązań krawędziowych, edge'owych, brzegowych. Tutaj już wybór słowa zostawiam Państwu, które połączą nasze rozproszone urządzenia z chmurą, gdzie będziemy mogli podejmować bardziej świadome i decyzje, które pozwolą na to, żeby doprowadzić naszą firmę do wygranej w wyścigu Formuły pierwszej, jaką jest rynek, czego Państwu życzę jako architektom, którzy właśnie tworzą architektury pod te nowoczesne rozwiązania. Jeśli Państwo mają dodatkowe jakieś pytania, zapraszamy do kontaktów z nami. Dane kontaktowe można znaleźć na w w w kropka suse kropka p l. Ja jeszcze raz przypomnę, nazywam się Marcin Madej. Serdecznie zapraszam i do widzenia.